Cześć, witam Was na kanale Frontside Camp.
Siema, wiesz co, jestem pod bramą.
Dobra, ja już tam Sławek jest na firmie, to weźmie auto, cię wiesz?
No i się najeździliśmy, słuchajcie. Przyjechaliśmy jakieś, nie wiem, z 40 km.
Jeszcze raz mogę prosić ten numer rejestracyjny, bo mi się skasował.
Będzie miejsce w kabinie na dwie osoby, nie?
No weźmiemy takie, żeby było.
O, już laweta, za chwilę będziemy ładowali. Wjechaliśmy rano z Kazimierza jako pierwsi. Ostatni dotarliśmy pod dom. Taki weekend awarii. Prowadzi się całkiem przyjemnie. No ten samochód ma przejechane 11 935 km. Zobaczcie, tu jaki kamper, jaki krótki, Tesoro 481. No i ponownie jesteśmy pod ACK. Kiedyś Benimar, teraz ACK Group. Patrzcie, ile Benimarów stoi tutaj do kupienia. Stoją przyczepy też. Dobra, my jedziemy pod bramę. Nie wiem, czy zastałem Rafała, ale mówił, że jak coś, to mi zdalnie otworzy.
No halo.
Siema, wiesz co, jestem pod bramą.
Dobra, ja już tam Sławek jest na firmie, to weźmie auto, cię wiesz?
Dobra, okej, dobra, dzięki.
Do jednego dzwonię, no hej.
Jak słyszeliście, nie ma Rafała, ale będzie Sławek, także ze Sławkiem też załatwię sprawę. Zostawię mu samochód i lecimy z powrotem z moją, tym razem osobówką. Widzicie, kamper już zaparkowany na parkingu w ACK. Ze Sławkiem już dogadałem, także będę do Rafała dzwonił. Powiem mu konkretnie, co tam jeszcze, jakieś tam rzeczy chcieliśmy, takie drobne usterki gdzieś tam, takie wiadomo, gdzieś tam coś dokręcić, sprawdzić, wyregulować. Ale priorytetem jest to łóżko. A ja już tu lecę, o, Monia już tu stoi Qashqaiem, także wracamy do Krakowa.
Więcej informacji.
No i się najeździliśmy, słuchajcie, przyjechaliśmy jakieś, nie wiem, z 40 km
Wezwij pomoc. Wybierz 1.
od ACK i nam auto straciło moc, zaczęły się kontrolki zapalać.
Dzwonisz w sprawie szkody lub świadczenia? Wybierz 2. Pomoc na drodze, pojazd zastępczy, wybierz 1.
I właśnie dzwonię do PZU. Zaczęły się kontrolki zapalać wszystkie, tracić moc. Ledwo do jakiejś mopa stacji benzynowej dojechaliśmy, to wam pokażę. To jest jakiś Shell, Halemba, mop Halemba. I teraz właśnie dzwonię do pani z assistance, bo na szczęście mamy assistance i będę wzywał pomoc. Także wracamy na lawecie.
W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, wie pani co? Chciałem zgłosić.
Na imię i nazwisko?
Zbigniew.
Jeszcze raz mogę prosić ten numer rejestracyjny, bo mi się skasował.
Krystyna, Robert, Andrzej 76 73 Natalia.
Tak. Dobrze. I jeszcze raz pana imię i nazwisko?
Zbigniew?
Jest pan właścicielem tego pojazdu?
Tak. No współwłaścicielem, bo drugim jest żona.
Dobrze. Dobrze. I poproszę jeszcze numer kontaktowy, który będę mogła podać pomocy drogowej.
To ten 507 363.
Tak?
6 3.
507 363.
I co się stało?
Ja pani co, auto straciło moc, zaczęło palić się wszystkie kontrolki, zaczęło pracować jak traktor generalnie, no jakby na 3 cylindry albo nawet dwa. No i zapalały się po kolei systemy, wszystkie się wyłączały. Ledwo doczłapałem się do tego mopa, no i czekam na pomoc.
Mhm. I tak mniej więcej o której godzinie doszło do tego zdarzenia?
No teraz, wie pani co, no 10 minut temu mamy, no 18:05 załóżmy zaczęło się, bo jest 18:18.
Dobra. I gdzie się pan dokładnie znajduje? Jaki to jest?
To jest MOP Halemba przy A4 w kierunku Katowic, w kierunku Krakowa.
Katowice. Krakowa.
Znaczy, patrząc na trasie z Kędzierzyna-Koźle w kierunku Krakowa, w kierunku Katowic, MOP Halemba to jest stacja Shell.
Mam tutaj MOP Halenda w Rudzie Śląskiej, tak mniej więcej, i to jest obok morza KFC.
Tak.
Wie pani co, tu jest KFC?
Tak, tutaj.
Tak, tak, jest to KFC, tak, jest KFC, tak, dokładnie. To jest to, tylko to jest w kierunku...
I po drugiej stronie tej A4 jest Burger King, prawda? Tak mniej więcej.
Wie pani co, teraz nie pamiętam, bo tu tiry stoją, ale możliwe, możliwe.
Tego nie widzimy.
Ale tu u mnie jest KFC i my w kierunku Katowic, w kierunku Krakowa stoimy. I jestem dosłownie przy wjeździe na stację benzynową pod dystrybutory, także jak ktoś będzie jechał, to jak się będzie kierował na dystrybutory, to na pewno mnie znajdzie.
Dobra. Dobrze, i to jest bezpieczne miejsce, tak?
No tak, no parking to jakiegoś tira.
I jeszcze poproszę markę i model tego pojazdu w celu weryfikacji.
NissanQashqai.
Dobrze, i z tego co widzę tutaj w Pana polisie, możemy zorganizować holowanie bez limitu kilometrów. Czy ma Pan wybrane miejsce, do którego będzie odbywało się holowanie, jakiś warsztat, czy...
Tak. Do warsztatu koło.
Dobrze, to poproszę o adres.
Słuchajcie, masakra, masakra. Kurczę, pomoc drogowa przyjedzie może, znaczy przyjedzie. Nie wiadomo, ile mają miejsc w kabinie. Jak nas nie wezmą we dwójkę, a będziemy potrzebować dodatkowy transport stąd, to nam wykluczają auto zastępcze. Jeżeli się nie zmieścimy, to mamy tu czekać na auto zastępcze, laweta pojedzie do mechanika z naszym samochodem. Jeżeli się zmieścimy wszyscy do kabiny, do lawety, to nam pod dom przywiozą auto zastępcze. No powiem wam, jakieś, jakby nie mogła tu laweta przyjechać od razu z autem zastępczym. Ja wiem, to są dwie różne firmy, no ale to kurde jakoś powiązane powinno być. A tak to niby do kabiny wchodzą dwie osoby, oprócz pana od lawety, i wtedy nas wiozą tam, do mechanika i tam pod dom, bo mechanika mam u siebie koło domu niedaleko, i tam nam podstawią samochód zastępczy.
Tutaj zabiorą Państwa panowie z pomocy drogowej. Ja poproszę lokalizację, gdzie mamy postawić pojazd zastępczy.
Proszę pani, bo do mnie ktoś dzwoni.
Dobrze.
Laweta może już do mnie dzwonić, czy nie?
Tak, to pewnie oni dzwonią, ale proszę jeszcze o chwilę cierpliwości.
No to właśnie on.
Dobra, dobra.
Oni za chwilę będą dzwonić jeszcze raz po prostu. Ja tylko dopytam, pojazd zastępczy ma być z możliwością wyjazdów zagranicznych?
Nie, nie, nie.
Dobrze, to ja tutaj, tak jak mówiłam, czas oczekiwania to jest tak do 3 godzin. I tutaj usługa jest bezpłatna, wynajem pojazdu zastępczego przysługuje nam na maksymalnie 10 dób. Wstępnie organizujemy na 7 z możliwością 10, jeśli będzie taka możliwość, jeśli będzie taka potrzeba.
Jasne. Dobra. Oczywiście.
I podstawienie jest po stronie PZU, po stronie pana. Więc będzie pan musiał zwrócić do po prostu tej wypożyczalni, która będzie organizowała ten wynajem.
Okej. Ale byle ona była z Krakowa.
On będzie najbliższa wypożyczalnia prawdopodobnie, która jest od tego miejsca, gdzie pan się, od miejsca podstawienia. Więc pewnie będzie Kraków, bo jak tak patrzę na mapkę, to tutaj mamy najbliżej Kraków, więc pewnie to będzie Kraków albo gdzieś w okolicach.
Dobrze. No, mi chodzi, że to był Kraków, a nie gdzieś Katowice albo... Dobrze, dobrze.
Nie, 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 to gdzieś tutaj w okolicach 20 km maksymalnie.
Dobrze. Dobra, to wie pani co, no nie przedłużajmy, proszę, proszę, do brzegu nie przedłużajmy, bo kurczę, wie pani co, zależy mi, żeby w miarę się jakoś dzisiaj do domu dostać, także no, co tam jeszcze potrzeba?
Tak, ja już tutaj to z mojej strony to by było właśnie wszystko i ja teraz zajmę się szukaniem pojazdu zastępczego. Jak tylko znajdę odpowiedni, to na pewno będą się z panem kontaktowali również.
Dobrze.
I tutaj to by było wszystko, chyba że ma pan jeszcze jakieś pytania.
Nie, nie mam więcej pytań.
Dobrze, to w takim razie dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia. No i widzieliście, dowiedziała się pani, że pan z lawety nas weźmie, czyli auto nas zastępcze postawiają pod dom. A my tutaj w stacji dalej czekamy. Połączenia nieodebrane.
Z tej strony.
Halo, dzień dobry, odzwaniam.
Proszę mi powiedzieć, a co się dzieje z samochodzikiem?
Wie pan co, samochód zaczął tracić moc, najpierw zaczął warczeć, chodzić jakby na trzy cylindry, no i stracił moc tak, że generalnie jechał 10 na godzinę. No i już tutaj nie odpalam go nawet, no bo mówię, nie ma sensu, bo no szkoda nawet do silnika, nie?
Mhm. Dobra, proszę mi powiedzieć, pan sam jest, czy są jakieś...
Z żoną.
Okej, no to ja się postaram tam jak najszybciej dojechać.
Będzie miejsce w kabinie na dwie osoby, nie?
No weźmiemy takie, żeby było.
Dobra, okej. Super.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kłaniam się. Tak tu stoimy, popatrzcie. Tu doczłapaliśmy się, udało nam się dojechać, ale blokujemy trochę tego tira, ale tam pan śpi. Także kurczę, no i czekamy teraz na lawetę. Tutaj stacja benzynowa, idziemy do środka coś tam, może sobie zjemy, czy napijemy się jakiejś kawy, bo kurczę. O, KFC jest, to może jakiś kubełek sobie weźmiemy. Dobra, to zobaczymy jeszcze. A jak z tym, jeżeli chodzi o prowadzenie tego pojazdu i ograniczeniami? No bo tak, tym autem, które się uległo uszkodzeniu, jeździ moja żona, ja i tak samo córka jeździ, dlatego właśnie pytam, jak to wygląda z każdym z rodziny. Dobra. A z tą szkodą to jest tak, że do 3000 ja pokrywam, czy każdą szkodę, jak wyniknie szkoda, to do 3000 pokrywam? Dobra, okej, dobrze. Dziękuję bardzo w takim razie. Dziękuję. Do widzenia. No teraz co robić?
Zły kubełek wzięliśmy.
No?
Zły kubełek.
Komu?
Tu nie ma stripsów. W ogóle. I dużo tych kurczaków, za dużo, ja już jest najmniej.
No weźmiemy, zapakujemy. Dzwoniłem do pana z lawety, mówi, że będzie za 3 minuty, także... O, już laweta, za chwilę będziemy ładowali naszego Qashqaia.
No i jesteśmy, widzicie, już na miejscu pod naszym mechanikiem Krzyśkiem. Zaraz nasz Qashqai będzie zjeżdżał. Bo zobaczymy jutro, pojutrze jaka diagnoza, co tam się stało, nie? A za chwilę ma do nas przyjechać auto zastępcze z wypożyczalni, bo nam przysługuje na, jak mówiłem wam, 7 dni. Z możliwością przedłużenia na 10, także do 10 dni maksymalnie. Ja wam tylko powiem, że ten holownik jest firmy Wanke w Zabrzu, tak nam PZU przydzieliło. Także, a naszym kierowcą i osobą, która nas wyratowała z opresji, był pan Mateusz. Serdecznie pozdrawiamy pana Mateusza i życzymy owocnych wyjazdów, bo tam rozmawialiśmy odnośnie kamperów przyczep, bo ma takie plany. Także, jak widzicie, no, firma Wanke Zabrze. Także fajnie się jechało, słuchajcie, miła pogawędka, godzinna podróż minęła bardzo szybko. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy za przymiłą obsługę, jeżeli chodzi o tutaj o dowiezienie nas. No i dotarliśmy w końcu do domu. Słuchajcie, jest godzina za 15 dziewiąta. Wyjechaliśmy rano z Kazimierza jako pierwsi. Ostatni dotarliśmy pod dom. Taki weekend awarii. Bo jak nie łóżko w kamperze, to teraz z tym Qashqaiem. Jutro Krzychu mi da znać, mechanik nasz. Pozdrawiam serdecznie, Krzychu. Co z Qashqaiem? Mamy tam pewne przypuszczenia, zobaczymy, co się okaże. No i czekam też na informację <laughs> z ACK, jak tam nasz kamper, bo przyszły weekend musimy go odebrać, no bo później w środę, za półtora tygodnia startujemy, wam mówiłem, na święta, na południe Europy, także a gdzie to się przekonacie. Ja jeszcze czekam, słuchajcie, chwilę, bo za chwilę koło 9 ma podjechać samochód zastępczy z wypożyczalni, także no to trzeba dopiąć jeszcze dzisiaj i dzień jakby zamknięty chyba będzie już z przygodami. Zresztą weekend z przygodami. I pozytywnymi, bo super wyjazd ze znajomymi, i negatywnymi. No bo awarie. No i dobra, przyjechali panowie z wypożyczalni. Zobaczcie, mamy taki samochodzik. MG, tylko że zapalę tu światło, niech się zapali. O, słuchajcie, takie autko. Chińczyk MG. Ale kurczę, powiem wam, bardzo fajne. Nawet szczerze mówiąc, trochę chyba większe od Qashqaia trochę wewnątrz. Wam jeszcze pokażę. I teraz będziemy testowali przez parę dni, bo to mówię, głównie będzie jeździła Wika z Monią, albo bardziej Wika. Ja tam się może raz przyjadę, czy dwa razy, to wam może powiem wrażenia z jazdy. Ale całkiem sympatyczny. Pokażę wam go w środku.
Całkiem fajny samochód, zobaczcie. Już tu ma wyświetlacz ten ciepłokrystaliczny. O, cyk. Tak to wygląda. To oczywiście wszystko już na tym paneliku. To się ściszę trochę to radio, bo wszystko tu na panelu. Zapalę sobie tylko tutaj. O. W ten sposób tak to wygląda. Także już autko bardzo fajne. Taki trochę styl Mercedesa, bo nawet tutaj te takie wloty ma takie trochę a la Mercedes. Srebrne wykończenia, podobnie jak w Mercedesie. I ta konsola tutaj bardzo przypominająca Mercedesa. No zobaczymy, parę dni będziemy nim jeździli. Mówię, głównie Wika. Ja tam się może trochę przejadę. Zobaczę, jakie wrażenia z jazdy. Za chwilę ruszamy z Monią do Kędzierzyna po naszego kampera. Minął tydzień. Będę miał pierwszy raz okazję przejechać się tym samochodem, bo cały tydzień jeździła nim jedna z naszych córek, Wiktoria. Także ona go użytkowała. Także mam okazję dzisiaj przetestować ten samochód. I zarazem ostatnią okazję, bo dzisiaj go będziemy oddawali, bo już nam nie będzie potrzebny. Może pewna aktualizacja odnośnie Qashqaia, bo pewnie jesteście ciekawi, co tam się podziało. Może krótkie wyjaśnienie. Nasz Qashqai to jest Qashqai modelowo model J11, poliftowy z silnikiem 1.2 z turbiną, czyli każdy powie, no mały, no ale teraz takie auta robią. 115 koni. W niedzielę nam się zdarzyła ta historia na autostradzie. Oddałem do Krzyśka, naszego mechanika, także Krzysiu pozdrawiam serdecznie. Dostałem informację w poniedziałek, że najpierw była wymiana świec, bo tam świece nie były może najgorsze, no ale od czegoś trzeba było zacząć, więc wymiana świec dużo nie dała. Okazało się, że nie ma, słuchajcie, kompresji na trzecim cylindrze, czyli tu już poważna rzecz. I już wtedy Krzychu mi mówił, że prawdopodobnie będzie wypalony zawór w głowicy. Dalsze tam sprawdzanie auta przyniosło taki efekt, że faktycznie wypalony zawór, jeden z zaworów wypalony. Nie pamiętam teraz, czy ssący, czy wydechowy, natomiast pokażę Wam teraz tu zdjęcie, jak to wygląda, czyli wypalony zawór, przez to kompresja uciekała. Że głowica oczywiście idzie do regeneracji, wymiana będzie zaworów i to wszystkich. No bo jak jeden został wypalony, to może za chwilę kolejny. Do tego doszło, że łańcuch rozrządu już generalnie nadaje się do wymiany, więc rozrząd będzie wymieniany. No i jeszcze wyszło, że turbina ma luzy, także <laughs> turbina będzie regenerowana. Słuchajcie, no kurczę. <laughs> Także czekam teraz, prawdopodobnie auto będzie po niedzieli, to będę miał informację, ile będzie kosztowało. No ja się nastawiam na jakąś dwucyfrówkę już, no bo to poważna naprawa. Jedyny plus taki, no nasz Qashqai jest z 18 roku, mamy go od nowości kupiony jako nowy salonowy. No więc <laughs> będziemy teraz mieli zrobionego, no to kolejne tam kilka lat nam pojeździ, bo w sumie nic się z nim nie dzieje, do tej pory nie było problemów. Ale mam teraz taką lekką zakminkę, bo słuchajcie, w garażu obok stoi Moni Juke, który ma ten sam silnik, jest starszy o 2 lata, bo z 16 roku go kupiliśmy i ma przejechane ponad 100 tysięcy, Qashqai ma 90, około 90, Juke ma ponad 100, także kurczę, no i pytanie, co robić, no. Także będę z Krzyśkiem się jeszcze radził z tym Juke'iem, bo prawdopodobnie będziemy rozrząd chcieli wymienić, żeby nie było jakieś tam... A słuchajcie, my zaraz ruszamy właśnie MG, zobaczymy, jak to jeździ.
To może kilka słów na temat tego MG, bo już chwilę nim jedziemy. Powiem wam tak, prowadzi się całkiem przyjemnie. No ten samochód ma przejechane 11 935 km, no więc świeży samochód. Z tego co orientuję się, jest to samochód z zeszłego roku i jego wartość, jak wam mówiłem, jest coś około 90 tysięcy. Nie powiem wam dokładnie, jaki to jest silnik, bo nie wiem dokładnie, bo ten pan, który mi go przekazywał, też nie był w stanie powiedzieć. Wyświetlacz ciekłokrystaliczny, jak widzicie. Mamy tu dane pewne, to wam powiem w tej chwili, przejechaliśmy 111 km nim dzisiaj, godzina 10. Przelotową prędkość mam tak 130 na tempomacie, natomiast on pokazuje tu 97 średnio, wiadomo, no bo tam zatrzymaliśmy się na bramkach, przez miasto tam chwilę jechaliśmy. Spalanie 7,8 od rannego odpalenia, bo to jest to dzienne tu spalanie. Mamy tu fajny duży wyświetlacz, sterowanie na dole przyciskami, ustawiamy sobie różne opcje, na przykład tak jak teraz, różne opcje samochodu, wentylator, suwakami sobie sterujemy. Wszystko jest na tym panelu tu wyświetlanym. Słuchajcie, design, jak widzicie, bardzo fajny, srebrne wykończenia. No, dynamika nawet w miarę. Nie jest to jakaś wyścigówka, ale dość żwawo się zbiera ten samochód, nawet na piątym, szóstym biegu, jak dodaje gazu, no to widać, że ten samochód w miarę chce jechać. Także naprawdę bardzo przyjemny w prowadzeniu. Nam zostało jeszcze do ACK jakieś 30 minut. O, teraz sobie na szóstym biegu widzicie, dodaję gazu i jak prędkość w miarę dynamicznie wzrasta ze 120 paru na 140 już. Ale na tempomacie mamy ustawione 130 i tak będziemy jechali. Ten samochód już wyposażony jest w standardzie w fajne rzeczy, bo wiem, że to wyposażenie nie jest jakieś bogate tego auta, takie średnie, jak to pan, który mi go przekazał, już to jest wyposażenie takie, można powiedzieć, medium, czyli średni. Systemy wszystkie asystenty pasa ruchu oczywiście, tempomat, jakieś tam wspomaganie, czujniki parkowania przód, tył, kamera. Tu mamy te martwe pola z lewej, z prawej strony, ostrzeżenie o martwym polu. No także no, fajnie doposażony, fajnie się nim prowadzi. Nie wiem, jak dla mnie ok, za te pieniądze, które on kosztuje, czyli przypominam, jest około 90 tysięcy. Teraz pytanie, jak z awaryjnością tego auta, jak z trwałością, jak z częściami, no bo z tego co wiemy są problemy troszkę z dostępnością części, aczkolwiek ponoć są już jakieś kilka miejsc w Polsce, gdzie te części chińskie są dostępne, no bo Chińczycy dbają o to, żeby te części tak były coraz dostępne w kraju u nas. No i co, no my lecimy dalej, pokażę wam, gdzie odbierali kampera, jak tam te nasze nieszczęśliwe łóżko zostało zrobione. No i tyle, zobaczymy się za chwilę. A, powiem wam tylko jeszcze jedno, byłem, jak wyjeżdżaliśmy, byłem wstąpić jeszcze do warsztatu naszego Qashqaia, widziałem, pokażę wam teraz przebitkę. No jest w trakcie składania, bo już Krzysiek mówi, że ma wszystkie części, wszystko co potrzebuje, także koło wtorku, środy auto powinno być do odbioru. Nie wiem, czy w tym vlogu wam pokażę odbiór, bo raczej będę go kończył na tym, jak odbierzemy kampera. No ale w kolejnym vlogu, jak będziemy wyjeżdżali właśnie na święta, to wam może już pokażę, czy go odebraliśmy. No i oczywiście pewnie wszyscy ciekawi są, ile zapłacę. Sam jestem ciekawy, no ale na to nie ma rady.
Trzeba to trzeba. Dobra, lecimy dalej i za chwilę się z wami znowu zobaczę już w Kędzierzynie w ACK. Dotarliśmy pod ACK. Pokażę wam tylko, ile wyszło tutaj spalanie, bo 153 km, średnia prędkość 93, czas godzina 42 i słuchajcie, 7,5 litra. Prędkość autostradowa była około 130. No także całkiem fajne spalanie, 7,5 litra. Rafał zaraz podjedzie naszym kamperem, a zobaczcie, tu jaki kamper, jaki krótki, Tesoro 481. Patrzcie, jaki króciutki model kompaktowy. Fajny, nie? Nasz kamper już jest, Rafał podjechał. Pokażę wam w takim razie to przede wszystkim łóżko, bo to było tu głównym tematem. Patrzcie, w tej chwili jest tak, jest listwa z większą ilością wkrętów i do tego jeszcze Rafał mówi, że fabrycznie Benimar nie daje kleju, a tu jest na kleju dodatkowo, także jest teraz tak zrobione, że mówi prędzej ścianę wyrwę niż uszkodzę te wkręty, czy je wyrwie. Także jest wszystko już zamocowane. Rafał po raz kolejny poprawił fabrykę. Także Rafał, dzięki. Jeszcze raz pozdrawiamy całą ekipę z ACK. I takie jeszcze drobne rzeczy były, przesmarowanie tam jakichś prowadnic od łóżka, takie pierdołki, wiadomo jak ten przed wyjazdem. A już za parę dni ruszamy na wyjazd, także zapraszamy na vlogi z naszego wyjazdu. No to wracamy z powrotem. O, patrzcie, Matyldzia idzie ze mną. A mamusia testuje teraz MG. Jedzie za nami tam. Jak widzicie.
Cześć, witam Was na kanale Frontside Camp. Jesteśmy na lotnisku w Krakowie. Czekam, aż tata przyjdzie, ponieważ oddajemy auto, bo wiecie, że Qashqai nam się zepsuł. Więc stoimy w takim miejscu. No.
Kamper wrócił do domu. Jak widzicie, stoi na podjeździe. Teraz muszę go całego zapakować z powrotem bagażnik i rzeczy będziemy powoli pakowali na wyjazd świąteczny. Także teraz pakowanie na święta wyjeżdżamy. Gdzie to się dowiecie z kolejnych vlogów. Auto zastępcze zdane, także bezproblemowo. Ja sobie wykupiłem jeszcze pakiet taki dodatkowego ubezpieczenia 50 zł za dzień, bo jeżeli tego nie wykupicie, macie udział własny do 3000, czyli każda szkoda do 3000 płacicie, powyżej tylko do tej kwoty. A jak sobie wykupiłem 5 dych za dzień, miejmy nadzieję, że po złożeniu wszystkiego będzie wszystko ok, nie będzie jakichś tam większych jakichś tam czy mniejszych problemów. Słuchajcie, dzięki bardzo, że z nami jesteście. Jak wam się vlog podobał, dajcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji i zapraszam na nasze odcinki z wyjazdu świątecznego na Wielkanoc. Hej, trzymajcie się, na razie, pa pa.